Witajcie w kolejnym odcinku Pottermore kropka p l. Dzisiaj przygotowaliśmy artykuł o szkołach magii. Autorką tekstu jest J K Rowling. Zapraszamy. Liczba krajów, które posiadają własną magiczną szkołę, jest niewielka w porównaniu do tych, które jej nie mają. Dzieje się tak, ponieważ magiczne społeczności większości krajów wybierają naukę w domu. Czasami także magiczne społeczeństwo danego kraju jest tak niewielkie lub rozproszone, że kursy korespondencyjne stały się bardziej opłacalnym sposobem kształcenia młodzieży. Na świecie jest jedenaście od dawna znanych i prestiżowych szkół magii, a każda z nich jest zarejestrowana przez Międzynarodową Konfederację Czarodziejów. Mniejsze i gorzej uregulowane instytucje pojawiają się i znikają, są trudne do śledzenia i rzadko rejestrowane w odpowiednim ministerstwie. W takim przypadku nie mogę ręczyć za poziom edukacji, który oferują. Każdy, kto chce się dowiedzieć, czy w jego regionie znajduje się zatwierdzona szkoła magii, powinien wysłać sowę z zapytaniem do Międzynarodowej Konfederacji Czarodziejów do Biura Edukacyjnego. Dokładna lokalizacja każdej z tych szkół jest ściśle strzeżoną tajemnicą. Szkoły obawiają się nie tylko mugolskich prześladowań, ponieważ smutnym faktem jest to, że w różnych okresach ich długiej historii wszystkie te instytucje zostały dotknięte skutkami wojen czarodziejów i niechęci ze strony magicznej społeczności, zarówno z kraju, jak i z zagranicy. Nie tylko w Wielkiej Brytanii magiczne kształcenie młodzieży było przedmiotem ingerencji lub presji ze strony ministerstwa. Zasadniczo magiczne szkoły znajdują się zwykle na śródlądowych, górskich obszarach. Chociaż, jak się okazuje, istnieją godne uwagi wyjątki, ponieważ takie regiony są trudno dostępne dla Mugoli i łatwiej je obronić przed czarnoksiężnikami. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.